Kolejna część Mistrzów Fuszerki. Zaczynamy sztaba na ostro. Nazwałem to wyczerpana bateria.
Ale zakładam, że działa, no dziwny. Może ktoś nie lubi kranów?
Ale kunszt, jak ścienną wmontować wannę, jest niesłychany.
I jeszcze na rogu.
Lećmy dalej. I teraz uwaga. Świecić przykładem. Lampka nocna jako kinkiet.
Dla mnie to jest po prostu ktoś miał artyzm. Ktoś miał artyzm.
Drugi głupi, ale działa. 3. Niezła bariera.
<laughs> Kiedy nie stać cię na chatę, ale chcesz mieć kawałek.
Można. Tak, marmury. Numer 4. Dobra bania.
To jest niesamowite.
Ale trochę żółw ninja, trochę jakiś wesoły George.
Poimprezowy, to jest poimprezowy ziom, nie?
I moja ostatnia propozycja, śmigus dingus.
To musiał być już taki prawdziwy inżynier po szkole, żeby to wymyśleć, nie?
Nic na siłę, wszystko młotkiem.
<laughs> Ja.
No i dobrze, kochani, to dzisiejszy odcinek Mistrzów Fuszerki. Myślę, że dobre zdjęcia Wam zapodaliśmy, a Wy napiszcie w komentarzu, które według Was jest najśmieszniejsze.